Dobrnęliśmy właściwie do końca tego kursu. Można by tu naprawdę sporo, sporo jeszcze omawiać, ale nie są to już raczej rzeczy podstawowe. Zakończę ten kurs efektami trzy D. Na początek utworzę sobie no, jakiś obojętnie kształt. No, tym efektom może być poddawany jakikolwiek kształt wektorowy, napis, jedna litera, cały, całe słowo, obojętnie, prawda? Na początek rzecz bardzo prosta. Mam utworzoną taką elipsę. Może w tym przypadku uruchomię obrys i troszeczkę, żeby to było właśnie lepiej widać. O, taki większy. No i może też po prostu większy. W porządku. Pierwsza rzecz bardzo prosta to jest efekty trzy D, obrót. Pojawia się tego typu okienko. Mamy podgląd, kliknę. Prawda? I jak widać mój obiekt, w tym przypadku jeszcze płaski, nie jest to tak do końca trzy D, bo też jak widać płaskie obiekty też możemy obracać. No oczywiście mamy tutaj gotowe ustawienia, rzut z przodu, przedni, tylny, lewy, tak dalej, rzut z lewej, rzut z prawej, proszę bardzo, obrócił się, prawda, rzut z dołu teraz, prawda? Ja ustawię przedni i ustawię też, kliknę tu obrót własny, chociaż nie muszę klikać, wystarczy, że jeżeli mam wybrany jakikolwiek rzut, na przykład przedni, i chwycę teraz za tą kostkę, obrócę ją lekko, to mój obiekt też automatycznie się obraca, prawda? Obrócę ją tak właśnie, o, po skosie, proszę bardzo, elipsa też się obróciła w ten sposób. Oczywiście mogę tutaj parametry zmieniać. To jest góra-dół, tu mamy obrót w osi poziomej i tutaj dookoła jakby własnej osi, prawda? No i mamy jeszcze perspektywę. Też możemy ją ustawiać tutaj. Prawda? Może popatrzmy, może zrobię dużą perspektywę, o właśnie. Widać, prawda? Ten kształt jakby, tu jest bardzo wąsko, tu jest szeroko, czyli tu jest jakby tył tego obiektu. Ok, zmienimy ją na zero z powrotem. Możemy cieniować powierzchnię, prawda? W tym przypadku jest to brak cieniowania. Cieniowanie dyfuzyjne na przykład. I mogę ustawić sobie swego rodzaju oświetlenie dla mojego obiektu. No, może zróbmy to w ten sposób. Tu można intensywność światła ustawiać i otoczenie, prawda, tego światła. Yy, możemy teraz tak, kolor cieniowania oczywiście zmienić na własny lub brak. No, nie widać nic, prawda, więc zostawimy czarny. Gdybym wybrał na przykład własny, w tej chwili jest czerwony, ustawmy go na taki ciemno-żółty. Ok, prawda? Widać tą jakby poświatę tutaj w oświetleniu. Troszeczkę inaczej to wygląda. Można kliknąć zachowaj kolory dodatkowe i zrobię to właśnie.
No i oczywiście mniej opcji, czyli nie mamy tego cieniowania, więcej opcji to jest to cieniowanie dyfuzyjne, jego ustawienie. W tym przypadku oczywiście opcje dla panelu obróć. Kliknę anuluj. No i teraz wyłączę ten obrys. Zostawimy samą elipsę. Kolejna możliwość to tworzenia no, dowolnych właściwie brył, które moglibyśmy sobie tylko wymyśleć. Cokolwiek nam przyjdzie do głowy, właściwie możemy to utworzyć. Bardzo prosty przykład. Biorę narzędzie, no niech to będzie gwiazda i kliknę, niech to będzie nie pięć, a trzy, prawda? Czyli tworzę trójkąt. Ok, zostawimy tak jak jest. Tyle, że go po prostu troszeczkę powiększę i przesunę tutaj w to miejsce. Ok. Efekty trzy D, bryła obrotowa. Kliknę podgląd, zobaczmy, co się stanie. A właśnie, uzyskałem na bazie tego trójkątu, prawda? Widać, tu środek jest, tu jest zewnętrzna krawędź i tak jakby ten trójkąt względem tej osi tutaj został obrócony i powielony raz przy razie, piksel po pikselu, punkt po punkcie dookoła, prawda? Czyli z tego trójkąta otrzymałem taki nie do końca stożek, prawda? Oczywiście możemy tutaj obracać tą bryłę, tak jak i w poprzednim przypadku, prawda? Możemy ją ustawiać pod różnym kątem. Mi jednak chodzi, aby pokazać Wam tutaj górę, czyli takie pochylenie. Oczywiście parametry do ustalenia ręcznie, gotowe parametry też, prawy, tylny, przedni, rzut z góry, izometryczny prawy, no popatrzmy, prawda, w ten sposób to wygląda. Ja jednak chcę wrócić do takich bazowych ustawień, jakie miałem mniej więcej. Ok, może troszkę w dół. No mogę to całkiem pochylić, prawda, w ten sposób. Widzę jakby górę tylko w tym momencie. Zostawię to w ten sposób. Teraz bardzo ważna sprawa. Mogę tworzyć jakby wycinek tej bryły. Jak to funkcjonuje? Może zanim do tego przejdziemy, to jeszcze tutaj dwa przyciski, które zmienią nam tą bryłę na bryłę otwartą. No, nie bardzo to widać, prawda? Może tak, od spodu, o właśnie. O, w ten sposób to funkcjonuje mniej więcej. Ja to pokażę lepiej, będzie to widać na innym, na kolejnym przykładzie. Zostawimy na bryłę zamkniętą i to, co mówiłem o wycinku, prawda? Mojego, mojej bryły. Teraz jest trzysta sześćdziesiąt stopni, czyli ona, ten trójkąt zatoczył dokładnie pełne koło, tworząc właśnie taki no jakby stożek. Ale jeżeli wybiorę sobie połowę tej wartości, na przykład sto osiemdziesiąt, no to będzie to połowa mojego stożka. Proszę bardzo, obrócę troszeczkę. Widać, prawda? Tak jakbym na pół ten stożek przeciął. I teraz też widać wyraźnie trójkąty. Prawda? Czyli mój kształt, który utworzyłem, obrócił się sto osiemdziesiąt stopni, oczywiście non-stop jakby się kopiując, no tak to najprościej można powiedzieć, przez co utworzyła się pełna bryła o takim właśnie kształcie.
Dalej mamy odstęp na przykład, prawda? Od lewej krawędzi. Mamy taką opcję. Możemy wybrać prawej krawędzi. Zostawimy to przy lewej krawędzi. Powiedzmy, niech to sobie będzie, może ręcznie wpiszę, tak? sto punktów dokładnie, tabulator zatwierdzę. No i teraz, tak jakby ten trójkąt, oczywiście tutaj widzimy mój bazowy kształt, on pozostał niezmieniony, ale jakby się, jeśli chodzi o bryłę, jakby się rozsunął, prawda? Czyli mamy coś na kształt, no takiej półokrągłej lady jakby, no <laughs> na przykładu oczywiście. Tu nie będę tego omawiał. Mamy tutaj do ustalenia światła, to przy następnej, tutaj przy następnej naszym obiekcie to omówię, prawda? Czyli mamy do od lewej krawędzi i możemy to zrobić od prawej krawędzi, czyli mamy w tym momencie, troszeczkę jeszcze przesunę to okno, widok jakby z drugiej strony, prawda? Czyli teraz widzę jakby tą część od zewnątrz, a jeżeli przejdę do lewa krawędź, to od środka jakby. Też mamy możliwości, prawda, ustalenia różnych podglądów. Oczywiście w dalszym ciągu funkcjonuje tutaj obracanie obiektu i wszystkie inne rzeczy. No i mamy to, co mówiłem właśnie, te światła omówimy w dalszej części, rzutowanie kompozycji tak samo, czyli po prostu zatwierdzę. No i na tym przykładzie pokażę Wam, że możemy, no ktoś by pomyślał, prawda, no mam gotową kompozycję, gotową bryłę, ale chciałbym ją zmodyfikować, no tak jak taki pomysł, prawda, ona oczywiście krzywo stoi, <laughs> wobec tego chwycę tutaj za ten narożnik i ją po prostu troszeczkę obrócę, może w ten sposób, ale właśnie nie idzie, prawda? Obracam mój trójkąt, zmienia się jakby kształt mojego, mojej bryły. A właśnie, czyli możemy modyfikować bazowy kształt. Żeby obrócić, no to oczywiście przejdziemy do efekty, trzy D, obrót. Podgląd i popatrzmy, ja ustawię ją właśnie o troszkę w ten sposób, za mocno. No niech to będzie mniej więcej, prawda? Tak jakbyśmy od środka faktycznie patrzyli, zatwierdzę, jakbyśmy od środka faktycznie patrzyli na, na to, no, no niby tą ladę, prawda? I tak jak mówiłem, no nie bardzo to wygląda, jeżeli to ma być lada, czy jakiś półokrągły stolik, czy coś, cokolwiek w tym stylu. To <laughs> oczywiście taki ostry kant na dole, no nie, nie bardzo się tutaj zdaje egzamin, jak najbardziej. Wobec tego możemy modyfikować bazowy kształt i bryła automatycznie zmieni swój wygląd. Popatrzmy, narzędzie zaznaczanie bezpośrednie. Zbliżę troszeczkę widok, o właśnie. I teraz nic innego jak chwycę, może tak odznaczę i zaznaczę tylko ten punkt kontrolny. Chwycę za, za to kółeczko i zrobię to półokrągłym. Proszę bardzo. Automatycznie moja bryła także zmieniła swój kształt. W porządku. Chwycę za to ramię.
No, źle troszeczkę to robię i po prostu je tutaj skrócę do węzła i tutaj to też do węzła. Jest prosta linia. I o to mi właśnie chodziło, prawda? O uzyskanie takiej podstawy, na której to stoi, no ta lada czy stolik, obojętnie jak sobie to nazwiemy. No więc dobrze. Teraz jeszcze troszeczkę rozciągnę. Szerszą podstawę zróbmy. Proszę bardzo. Drugą stronę tak samo. Tutaj w tym przypadku warto usunąć punkty kontrolne, czyli na przykład ten i ten, prawda? I teraz będzie to o wiele lepiej funkcjonowało. To też rozsuniemy, proszę bardzo, szersza podstawa, prawda? Jeszcze rozsunę. No okej, to mogłoby być. Troszeczkę za szeroko u góry, jakby w środku, czyli ten punkt kontrolny, troszeczkę go, o właśnie, jeszcze skrócę. O właśnie, to już to jest to właśnie, co mniej więcej chciałem uzyskać. Proszę bardzo, oddalę widok. Mamy z prostego trójkąta no, utworzone coś na, na kształt, nie wiem, lady, pulpitu jakiegoś, prawda, no coś, coś takiego całkowicie na bieżąco wymyślone, prawda? Odsunę troszeczkę na bok ten element. No inny przykład tutaj można na przykład użyć sobie, to tak tylko, żeby już pokazać, może tak usunę ten element, wybiorę gwiazdę, kliknę i ustawię tutaj sześć ramion. OK. I ten sam efekt, efekty trzy D, bryła obrotowa. Kliknę tylko podgląd. Proszę bardzo. Mamy coś na kształt. Zatwierdzę. Nie będę już tu specjalnie nic zmieniał, ale zbliżę widok. No, bardziej mechaniczna część, tak? Można by pomyśleć, z gwiazdki utworzona. Mamy coś na kształt, prawda, kółka pasowego. Troszeczkę tylko to zmodyfikuję tak na szybko. I ten element tutaj też do góry. Proszę bardzo, gotowe, prawda? Taka no bardziej mechaniczna część, ale też, też to funkcjonuje, jak widać. Wobec tego możemy tworzyć absolutnie dowolne bryły, wykorzystując jeden płaski element. Tu był trójkąt na początku, oczywiście zmodyfikowałem go później. Tutaj była gwiazdka sześcioramienna, z której to uzyskałem, no może tak nie do końca oczywiście, ale jest to swego rodzaju kółko pasowe do napędu na przykład jakiegoś. No dobrze, usunę te elementy. Wrócimy do tej elipsy. I trzecia rzecz, którą możemy tu robić, to jest efekty trzy D, wyciąganie i fazowanie. To też oczywiście tekst, inne elementy, jak najbardziej. Ja to pokazuję na bardzo prostym przykładzie. Kliknę podgląd i obrócę sobie w drugą stronę, ustawię, prawda, to fazowanie, tą perspektywę jakby, prawda. Patrzymy to w ten sposób.
Oczywiście te wszystkie parametry też, obrót własny ustaliłem w tej chwili, mamy gotowe elementy. Perspektywy oczywiście też możemy dodawać. No dobrze, dalej mamy głębokość wyciągnięcia, czyli jakby grubość tego elementu. Bazowo jest to ustawione na pięćdziesiąt punktów. Oczywiście tutaj mamy no, naprawdę spore możliwości, proszę bardzo, dziewięćset cztery punkty, prawda? Taki element uzyskałem. No mi nie o taki element mi chodziło. zero punktów to oczywiście wiadomo, będzie płasko. Ustawię na pięćdziesiąt, tak jak było. Ok. Dalej to, co mówiłem, mamy możliwość elementu wykonania elementu, który jest pełny, tak jak teraz, prawda? Czyli to jest bryła zamknięta i bryła otwarta, czyli będzie coś to, coś tutaj na kształt, prawda, takiej obręczy. Oczywiście o pięćdziesiąt punktów, prawda, wyciągnięta. Zostawimy bryłę pełną. Dalej. Do krawędzi możemy dodać pewnego rodzaju fazowania, czyli zniekształcenia krawędzi. Po rozwinięciu mamy tutaj kilka opcji. Oczywiście pierwsza z góry to jest brak, czyli jest ostry kant. I kolejne mamy, widać na podglądzie, na tych małych rysunkach różne kształty, prawda? Rounded, czyli zaokrąglony po prostu. Ja wybiorę tą opcję i widać tutaj małe zaokrąglenie. I teraz możemy decydować jeszcze o tym, że profilowanie będzie na zewnątrz, czyli mój obiekt zostanie powiększony o ten profil. Kliknę, powiększył się obiekt, prawda? Lub profilowanie do wewnątrz, czyli tak jak było poprzednio. No i wiel-, wysokość tego profilowania, prawda? Tutaj też możemy to ustalać. Ustawmy to na dwadzieścia jeden, proszę bardzo, takie bardzo, bardzo intensywne zaokrąglenie. Widać to bardzo wyraźnie teraz. To, co w tej chwili tu widać taką jakby plamę, to jest efekt światła. Ja go troszeczkę przesunę i proszę bardzo, zmienił się, prawda? Zmieniło się miejsce tego oświetlenia. No oczywiście to jest troszeczkę za dużo, zmieńmy to na dziesięć, w porządku, takie zaokrąglenie dziesięć punktów. No i światło, to co mówiłem, czyli mamy tak, cieniowanie plastyczne, brak cieniowania, bryła, no jest to bryła, ale właściwie nic tutaj nie widać specjalnie, żeby to było w jakiś sposób przestrzenne, prawda? Wobec tego cieniowanie dyfuzyjne na przykład. Mamy tutaj my, no, małe możliwości. Większe możliwości daje nam cieniowanie plastyczne. Ładny, ładna poświata, taki blask, prawda, na krawędzi. Oczywiście mogę manipulować tym światłem, na przykład od spodu, prawda, będzie ten blask. Może on być, no, dokładnie tutaj od dołu, tak, w tym miejscu. Ja go zostawię jednak w takim miejscu, jak był mniej więcej. O właśnie, w ten sposób. O, teraz to wygląda dobrze. No i teraz mamy tak. Ta karteczka to jest nowe światło. Zrobię to. Pojawiła się druga ikonka, tym razem jest to oświetlone bazowo na środku, prawda? Mogę oczywiście je przesunąć na przykład Tak, i mamy ładnie z góry, może za daleko, o, w ten sposób podświetloną krawędź. Intensywność światła. Oczywiście, jeżeli mamy dwa punkty oświetlenia lub więcej, to ta intensywność będzie odpowiadała dla tego punktu, bo on jest zaznaczony. Kliknę na ten, to teraz dla tego, prawda? Czyli kliknę na ten, który dodałem i zmniejszę tą intensywność do około czterdziestu. Ok, teraz właśnie o taki efekt mi chodziło. No i tutaj mamy przenieść zaznaczone światło na spód obiektu. No zobaczmy. W tym przypadku po prostu tak jakby światło do tyłu się przeniosło. No oczywiście nie widać tego w tym momencie. Wobec tego zostawimy to tak jak jest. Kliknę zachowaj kolory dodatkowe, to zaznaczę. No i tu mamy światło otoczenia. Popatrzmy, jaka będzie różnica. Jak zwiększę do stu. Jakby z zewnątrz, oprócz oświetlenia obiektu, jakby światło, które całe otacza ten obiekt, stało się bardziej intensywne. Jeżeli zrobię zero, no to mamy, prawda, spore cieniowanie. Bo światło pada tutaj jakby z góry, oba światła, prawda, troszeczkę z góry, no i bliżej środka, wobec tego reszta mocno jest w cieniu. No oczywiście za mocno, nie o to chodzi. Chcę uzyskać taką pośrednią wartość, czyli właśnie około pięćdziesięciu ustawiamy. To jest właśnie tak, taka pośrednia wartość, ok. Intensywność podświetlenia oczywiście, rozmiar podświetlenia, no zróbmy go mniejszym. Proszę bardzo, mniejsza ta faza, prawda? Czyli gdzieś sześćdziesiąt sześć będzie ok. Kolor cieniowania to też możemy zmienić. Ja tu zrobię na sześćdziesiąt ustawiłem. No może będzie widać, zobaczmy. Nie czarny, a ustawimy brak na przykład, prawda? No to w ogóle nie, nie wchodzi tutaj w rachubę. Oczywiście musiałbym wyłączyć to. Zachowaj kolory dodatkowe i teraz mam do ustawienia kolor własny, czyli ten czerwony, prawda? Zamiast tego czarnego cieniowania mam teraz takie czerwone i ja to zmienię na taką ciemną zieleń. O, aż taką ciemną, ok. I o to mi właśnie chodziło. Nie czarny kolor, a taka mocno, mocno ciemna zieleń. No i dobrze. Dalej, rzecz bardzo ważna i na tym przykładzie właśnie pokażę, jak to funkcjonuje. Rzutowanie kompozycji. Otworzy nam się nowe okno z takim widokiem. Wobec tego mamy powierzchnia jeden z pięciu, czyli tutaj wybieramy, która powierzchnia będzie no, jakby rzutowana. Zaraz powiem, o co chodzi. Mamy takich powierzchni w przypadku tego obiektu pięć. Mamy do dyspozycji symbole. Ja tutaj kilka symboli dodałem, żeby było lepiej widać, ale korzystamy z symboli. Gdybym w tym przypadku chciał dodać zdjęcie jako na froncie tutaj, prawda, z przodu, żeby było to zdjęcie, no to to zdjęcie muszę zrobić go, to zdjęcie muszę przekształcić w symbol. Jak robić, jak robimy własne symbole, oczywiście to już była o tym mowa.
No i wybieramy sobie teraz powierzchnię. Mam ustawioną powierzchnię pierwszą z pięciu. OK. Skąd wiem, która to jest powierzchnia? Czerwona obwódka mi o tym mówi, prawda? Tutaj widać. Taka czerwona obwódka. Wybiorę sobie powierzchnię numer dwa. To jest też podobny kształt. Popatrzmy, numer jeden, numer dwa. Ale jest zaciemniona. Ten sam kształt, ale zaciemniony. Czyli jest to informacja, że jest to tył obiektu. Dalej, powierzchnia numer trzy to jest ta faza jakby, prawda? Widzimy tutaj. Powierzchnia numer cztery to jest środek. Taki pasek na środku jakby pomiędzy właśnie tymi dwoma fazami, bo powierzchnia numer pięć to jest druga połowa jakby tej fazy z tyłu. Tak to wygląda w tym przypadku oczywiście. Wobec tego wrócimy do powierzchni numer jeden. No i wybiorę sobie z tych symboli właśnie zdjęcie. Taki mam nowy symbol zdjęcie. Po prostu klikam. I teraz możemy oczywiście to zdjęcie zrobić w ten sposób. Skaluj, aby rozmieścić. Aby zmieścić, przepraszam. Proszę bardzo. Zdjęcie automatycznie zostało powiększone do rozmiaru, w którym dokładnie wypełnia jakby ten kształt. Oczywiście mogę robić to ręcznie i ja to zrobię, bo chcę troszeczkę tej drogi się pozbyć, żeby było jej po prostu mniej. Wobec tego, jak widać, też ręcznie można sobie te obiekty, obiekty, które są rzutowane na tę powierzchnię, rozmieszczać, prawda? Tu troszeczkę jesteśmy ograniczeni jakby tym oknem, wobec tego troszeczkę trzeba kombinować, żeby powiększać te, te nasze elementy. No ale można to zrobić. Popatrzmy. O właśnie, coś takiego, żeby tej drogi troszeczkę było widać. Ok, gotowe, prawda? Oczywiście mogę wyczyścić, mogę zacie-, zacieniować kompozycję na przykład. No w tym, w tym przypadku nie, nie zdało to specjalnego efektu. Troszeczkę takie jakby przyciemnienie się pojawiło. O właśnie. Wobec tego zostawię to. No dalej. Tył zostawimy, nie będę nanosił żadnego. Przód fazy. Niech to sobie będzie. Tutaj mam taką, no, różyczkę, prawda? Czerwoną różę. Pojawiła się. Gdzie ona jest? Na dole. A właśnie, to nie jest dobry pomysł. Przesunę ją tutaj na brzeg. No i teraz jest u góry, prawda? Ok, ale ją przeskaluję, zrobię taką malutką, żeby mieściła się, żeby się mieściła dokładnie cała w tym obiekcie. O właśnie, coś takiego. Tak, i troszeczkę jeszcze przesunę w lewo. O właśnie, teraz jest u góry. Ok, malutki obiekt pojedynczy, prawda, umieszczony. Nic więcej nie będę tu robił, bo ta, ta faza wygląda dobrze, prawda? Przejdźmy dalej. To jest ten środek, prawda? Jakby środek pomiędzy dwoma fazami. No i tutaj, żeby Wam tylko pokazać, nic więcej, wykorzystam ten prostokąt procesu, taki element i po prostu go rozciągnę.
Tak, na całą, może wystawiać dalej oczywiście, na całą długość jakby mojego obiektu. No i dobrze, zatwierdzam OK i zatwierdzam całość mojej pracy z tym obiektem. I proszę bardzo, no tak to wygląda, może niezbyt estetycznie, może też niezbyt dobrze dobrałem te elementy, ale możemy na każdą osobną powierzchnię nanosić dowolne elementy. To Wam chciałem pokazać. Tutaj troszeczkę tego niebieskiego widać, prawda? No i co jest dalej ważne? Popatrzmy, w tym przypadku tak samo to funkcjonuje. Chciałbym zmienić kształt tego obiektu już po uzyskaniu efektu trzy D. Nic trudnego, wybiorę sobie narzędzie zaznaczenie bezpośrednie. No niech to będzie zniekształcenie tej różyczki tutaj, prawda? Pojawiły się ramiona, chwycę za jedno z tych ramion i zrobię to w ten sposób. Proszę bardzo. Cały czas efekt trzy D, cały czas zachowane te elementy, które ustaliłem sobie. Nie ma problemu, no ale to już nie jest elipsa, prawda? No to pójdziemy troszeczkę dalej i zrobię to w ten sposób. Proszę bardzo. Z takim ostrym kantem tutaj, no, prawda? Jakby zawinięciem. Też to funkcjonuje. Cały czas możemy modyfikować nasz kształt, nawet po uzyskaniu, prawda, już efektów trzy D. No to już w żaden sposób nie przypomina to elipsy. To wszystko na temat kursu Adobe Illustrator, co chciałem Wam przedstawić oczywiście. Jest sporo, sporo różnych jeszcze opcji, ale to już są no, dość trudne zagadnienia. Ja też postaram się zrobić jeszcze kilka tutoriali oczywiście z takimi trudniejszymi elementami, ale to już nie, nie w kursie podstaw. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli oczywiście mam nadzieję, że kurs był przydatny i wzbogacił Waszą wiedzę na temat tego programu.